Dzień dobry, witamy Was serdecznie.
Cześć.
Dzisiaj znowu laser, słuchajcie. Arek, możesz otwierać od razu, bo ja nie mam noża przy sobie. Wyjątkowo. I dzisiaj znowu Atomstack, czyli firma, która już gościła kilka razy u nas. I tutaj nawet rozmawialiśmy dosłownie przed chwilą o tym, że kolejny model, tak? I tutaj można pomyśleć na dwa sposoby. Z jednej strony można powiedzieć, kurde, po co te firmy tyle tych laserów robią, nie mogą zrobić jednego i... Ale z drugiej strony każdy się czymś różni. Jeśli firma sama inwestuje w to, żeby zrobić kilka tych modeli, no to my jako konsumenci mamy znowu więcej... Aha, bo może jesteśmy do góry nogami.
Do góry nogami.
To zrobimy tak, bo wszystko wysypię. I my jako konsumenci mamy wtedy po prostu większy wybór. Jeśli, nie wiem, różni się mocowo, czy szybkością, czy jakimś dodatkowym urządzeniem, które jest obok, no to po prostu będzie się to też różniło ceną. Dobieramy sobie według parametrów, według ceny, która nam pasuje i tyle.
Tak.
Mamy znowu blachę, na której pracujemy. Pamiętajcie właśnie, żeby pracować bezpiecznie, trzeba być pewnym, że po prostu nie zjaracie sobie stołu. Dobra, mamy instrukcję i mamy tutaj całą układankę, czyli te lasery przychodzą w ten sposób zrobione, no bo gabarytowo to jest znowu 40 na 40 pole robocze i albo będziemy bulić za przesyłkę, albo płacimy mniej. Zresztą myślę, że Chińczycy mają to już tak odtrzaskane, jak logistycznie to ma być spakowane, żeby im się to opłacało.
To łatwiej w takiej formie zabezpieczyć, żeby się nic nie uszkodziło.
Tak jest, no bo tutaj te pianki, słuchajcie, są naprawdę tak porobione, że nie ma opcji, żeby się coś tutaj obijało między sobą.
Nawet jest problem, żeby wyciągnąć to tam.
No. Dobra, mamy głowicę i tutaj sobie głowicę od razu odpakuję. Arek, wyciągaj następne rzeczy. Ja tylko zobaczę. Come on. Dobra, mamy tutaj głowicę 5-watową. Symbolu raczej nie widzę, ale głowica wygląda tak. Czyli tutaj jest jakaś tam dysza kierunkowa do nadmuchu.
O, jeszcze coś tutaj mamy. Dobra, już widzę, że są krańcówki, więc to nie jest wersja najbardziej ekonomiczna. Pamiętacie, pokazywałem ostatnio też jakieś urządzenia, gdzie nawet nie było krańcówek. Do tego stopnia jakby są maszyny odchudzane. Nie są te krańcówki do końca potrzebne. I to jest w ogóle, poczekajcie, tylko tam gdzieś była nazwa
To jest X7.
modelu X7. A u nas jeszcze był X7 Pro, więc podobna wersja, trochę.
Wygląda identycznie, właśnie czym się różni.
Dobra, to przesuwamy kamerę tutaj, składamy to wszystko i za chwilę się spotkamy, opowiemy co i jak. Jestem już z Wami, a przed nami Atomstack X7. Popracował parę dni, wykonałem troszeczkę testów. Tutaj słuchajcie, tak naprawdę, no, mi nawet już czasami trudno wymyślać jakieś testy dla tych maszyn, bo one generalnie są dość podobne, co zaraz zobaczycie. Czekajcie, się tutaj troszkę poprzestawiam, żeby Wam pokazać, co zrobiłem. Tutaj są takie najważniejsze według mnie testy, które staram się wykonać dla każdej maszyny, czyli ten test takiego patternu.
Zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że jak najbardziej prawidłowo. Super cienka linia, bo tutaj mamy znowu te 0,08. To jest po prostu petarda. Rysując coś nimi, zwróćcie uwagę na samej górze, tutaj obok nazwy, a tutaj obok nazwy jest taka tabelka z czcionkami i to, słuchajcie, wszystko się czyta, więc nawet ten 1-milimetrowy tekst jest czytelny. A pamiętajcie, że MDF nie jest taki jednolity w masie i gdybym użył no nawet kartkę papieru, tylko takiej dobrej jakości, czyli coś, co, jak to powiedzieć, te włókienka papieru będą po prostu jak najmniejsze, to obstawiałbym, słuchajcie, że nawet mniejszym tekstem da się pisać niż 0,1. Ja jeszcze tutaj zrobię sobie zdjęcie, bo nie wiem, czy ten tekst nawet, który jest jeszcze mniejszy, i będziecie widzieć, jak to dokładnie wygląda, bo oko, słuchajcie, tego nie jest już w stanie uchwycić, a kamera fajnie to pokazuje. Dobra. I spójrzmy tylko tak, tutaj jeśli chodzi o przecięcie, bo to jest HDF 3 mm, strona niepowlekana, taka naturalna. I tutaj 100 na 100, czyli prędkość 100 mm na minutę, moc 100. To miejsce czasami wypada, czasami nie. Tutaj jest to zrobione na wylot, ale nie do końca, na tyle, że nie jestem w stanie tego wycisnąć. No może na siłę, zobaczcie, tutaj wyłamuje się praktycznie ten laminat, czy to farba z tej drugiej strony. No więc mówię, dobra, jeszcze ten drugi test również tutaj wykonuję, również na HDF-C, ale na wersji lakierowanej, czy na stronie lakierowanej. Te testy zawsze fajnie pokazują, zwiększamy szybkość albo zmniejszamy moc, albo zwiększamy moc, a zmniejszamy prędkość. I wtedy pracujemy, czasami potrzebujemy zachować dużą dokładność, na przykład przy tych mikroskopijnych tekstach, więc wtedy oczywiście moc musi być mniejsza. Ale to faktycznie fajnie pokazuje te testy, to naprawdę polecam. Wrzucę najwyżej linka do tej tabelki. To wrzucacie bezpośrednio do Lightburna i tam jest to wszystko rozrysowane. Wystarczy zmienić sobie nazwę i można jechać. Dobra, więc to oczywiście jedzie.
Mamy tutaj sporą moc, tak? Bo na wyjściu, inaczej, na wejściu pobiera to 40 watów i tutaj można już pracować bez problemu. Na przykład, zobaczcie, tutaj mamy wykonany grawer w Dibondzie, czyli płyta aluminium, tworzywo aluminium. I słuchajcie, jakość tutaj jest naprawdę mega. Zwróćcie uwagę na te wszystkie detale. No, naprawdę wygląda to mega dobrze. I ta praca tutaj nie jest wykonana jakoś bardzo wolno, bo rysowanie, czy usuwanie tej farby z aluminium idzie całkiem szybko. Tutaj była praca wykonana jako linia, a nie jako grawer. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Tutaj popróbowałem sobie pracę w drewnie, czyli tutaj już jest cieniowanie i płaskorzeźba w drewnie. Drewno jesionowe, więc mega twarde. Bez problemu jest się w stanie tutaj pracować. Mocy naprawdę nie brakuje. No do drewna, oczywiście ja tutaj nawet zmniejszałem to, żeby nie przypalać jakoś bardzo drewna. I muszę tutaj jeszcze popróbować, bo tego nie robiłem, więc temat na kolejny film. I jeśli chodzi o roztwór boraksu, jestem bardzo ciekaw, czy na drewnie również to będzie do uzyskania, czyli zamiast tego brązowego koloru, żeby zrobić kolor czarny. Dobra. Mam tutaj jeszcze kilka próbek, jeśli chodzi o cięcie. Tutaj akurat sklejka 2 mm. Bez problemu, słuchajcie, no dwójkę bez problemu tutaj tniecie. Dwójka, trójka, no trójka ta HDF-ka wiadomo, że również się przetnie. Tutaj mam tak, 200 na 100, cyk, przeszło, bez problemu. 300 na 100 również, 300 na 100, 350 na 100, już o właśnie, już widać, nie? Więc próbowałem tutaj, no i 500 na 100 również mi nie przeszło, więc 300 na 100 jest się w stanie taką sklejkę typową do cięcia laserem przepalić i to już wystarczy, nie? Przy tej prędkości. Dobra, no to mówię, polećmy z akrylem. Akryl oczywiście czarny, bo innego raczej nie ruszy, chociaż może te kolorowe akryle Oprócz tego przezroczystego, kolorowe może by się udało, ale tutaj miałem czarny, czarna dwójka również i bez problemu również, zobaczcie, tniemy. Zwróćcie uwagę tam, spróbuję o właśnie teraz takie kwadraciki są, prawda? To jest, słuchajcie, obrys testowy, który miał dosłownie no jakiś tam ułamek, no nie wiem, tam 1% na przykład mocy, obrysowywał pole zadruku. Próbowałem to ustawić na tej małej płytce i to już, słuchajcie, wystarcza, żeby rysować na akrylu, więc jak najbardziej oprócz cięcia, oczywiście płaskorzeźba, nie? Czyli engraving, elegancko takie rzeczy możemy sobie tutaj robić. Bardzo wolno, tylko dodam, bo porównując do laserów CO2, tam to idzie migiem, tu trzeba się uzbroić w cierpliwość, ale idzie. Tutaj jeszcze też jakiś testowy to był rysunek akurat z karty pamięci, tam jakieś, takie maleństwo. Ale mówię, dobra, skoro tutaj jest mała plamka, dosyć spora moc, to zobaczymy sobie, jak poradzi sobie w stali nierdzewnej. I teraz tak, zobaczcie to miejsce. To jest właśnie z tej maszyny, a na dole jest z X7 Pro. Jest różnica, nie? No, słuchajcie, Dual LED robi robotę. A tutaj jest to widoczne, ale dosyć słabo. Więc do takiej stali troszeczkę za mało mocy jednak. Czy coś jeszcze mam? <laughs> Nie. Z testów to jest wszystko. Bardzo istotną rzeczą przy tym laserze jest to miejsce. Jest to miejsce, czyli ten komputerek. Kurde, co tutaj się ciągnie? Zasilacz. Jest to miejsce, ponieważ mamy możliwość pracy bez komputera. I to jest, słuchajcie, genialne. Mikrokomputer jest tutaj w środku. Mamy czytnik kart SD, microSD. Już pokazuję. To miejsce, to miejsce. Czyli micro SD. Mamy oczywiście kabelek do komputera, ale ta praca, słuchajcie, bez kompa to jest genialna sprawa. Dlaczego? Dlaczego jest to tak ważne?
Ponieważ jeśli mamy dużo pracy i mamy dwa lasery, mamy trzy, to za chwilę będziemy potrzebować dwa albo trzy komputery. I przy każdym ten komp będzie musiał być włączony tak długo, aż ta praca będzie wykonana. To jest bez sensu. Czekajcie, tutaj kurde, właśnie, jeszcze miałem jedną rzecz, którą nastawiłem dłuższą. Sorry, zapomniałbym. Tutaj ta linia, która powstała, to walnąłem czymś mocno w stół i no niestety poruszyłem, więc to ja zepsułem. To ja zepsułem, ale pięknie widać, co można tutaj zrobić, jeśli chodzi o grawerowanie zdjęć na HDF-ce. A tutaj jeszcze również linia wektorowa i takie rysunki idą bardzo szybko, bo tutaj prędkość, słuchajcie, 10 tysięcy milimetrów na minutę bez problemu jest do osiągnięcia, chociaż te 10 tysięcy, no nie wiem, może w jakimś kartonie to jest ok. 5 tysięcy przy takich rysunkach, żeby był, słuchajcie, taka, wiecie, porządna ta plamka. Pamiętajcie też, że ona jest po prostu super cienka. Więc, żeby rysować grubszym jakby długopisem, pisakiem, flamastrem, to ogniskowa trochę, trzeba ją troszeczkę rozjechać, czyli damy trochę to w górę i wtedy rysujemy grubszą plamką, ale musimy wtedy zwolnić, żeby rysować jakby mocniej. Ale takie rzeczy bez problemu tutaj idą i to idzie migiem. Dobra, powiedziałem o tym komputerze, że to jest super istotna rzecz. Zaraz Wam też pokażę jeszcze dlaczego. Tutaj kawałeczek drugiej maszyny widzicie. Co jeszcze? Pole robocze 40 na 40. Ja bym to, słuchajcie, jeśli miałbym potrzebę zwiększenie tego na 80 na 40, to jest mały pikuś, no bo profile typu V dostajecie na rynku, tego jest pełno. Wydłużacie profil, zmieniacie tylko paski zębate na dłuższe. W oprogramowaniu zmieniacie na pole 40 na 80 i gotowe. I macie, kurde, 80 na 40, a to już jest sporo. W drugą stronę, gdybyśmy chcieli zwiększyć, trzeba będzie jeszcze tylko dodać tutaj ten pręt, który synchronizuje dwie osie i również możecie pojechać na 80 na 80. Da się to, słuchajcie, zrobić. Jednej rzeczy tutaj brakuje, chociaż może tak, może nie brakuje, tylko ta głowica, która tutaj jest zastosowana, nie ma dyszy tego air nozzle takiego dodatkowego. Jest tylko z wentylatora, który jest tutaj zamontowany.
Jest to wystarczające do tych prac, które tutaj wykonujecie. Ale jeśli ktoś by chciał ciąć, notorycznie ciąć sklejkę tą 2 mm, to ja bym tutaj polecał dorobić tego Air Nozzle, czyli tą dyszę powietrzną kierunkową, która jeszcze lepsze będzie dawała efekty przy właśnie cięciu. Co może być lepszego niż jeden laser LEDowy? No oczywiście trzy lasery LEDowe. Atomstack X7, Atomstack X7 Pro i Atomstack A5 Pro Plus. Różnica między tymi laserami to jest praktycznie głowica, bo tu jest najlepsza, tu jest ta Dual LED i to jest petarda. Moc na wejściu 50 W. Tutaj mamy X7, czyli 40 W. I tutaj mamy X5, które nie wiem, czy jest opisane, ale chyba nie ma. To jest najsłabsza maszyna, najbardziej ekonomiczna dla początkujących. To naprawdę polecam, bo znowu tutaj mamy format spory, tyle że najsłabsza głowica. Później X7, a na samym końcu X7 Pro, bo to już jest najmocniejsza maszyna i te szare mają te mikrokomputery, czyli zdalnie sterowanie, możecie pracować bez komputera. Przy A5 Pro Plus musi być komputer podłączony do stałej pracy. Więc w tym momencie, żeby pracować na trzy maszyny, tutaj stawiam laptopa, piszę program, wrzucam na karty i te maszynki będą sobie zasuwać same, a A5 będzie pracować przy komputerze. Jeśli macie jakieś pytania do Atomstacka, mam kolejny sprzęt, słuchajcie, od nich. Już niedługo w takim razie będzie. A na dzisiaj myślę, że dziękuję. Link tradycyjnie w opisie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.